Native Instruments Machine, sterownik wyprodukowany do oprogramowania Machine, służący do produkcji muzycznej z sampli nagrywanych, jak i tych ładowanych z biblioteki sampli. Oprogramowanie Machine w trzech wersjach: jeden pięć wersja podstawowa, jeden siedem wersja czytająca presety instrumentów Komplete Native Instruments, takich jak Massive czy Kontakt, i wersja jeden osiem obsługująca wszystkie pluginy V S T, V S T I i Audio Unit. Sterownik Machine składa się z szesnastu padów do wyzwalania sampli, przycisków do obsługi padów, sekcji transportu, sekcji grup, sekcji master, sekcji sekwensera oraz samplera i dwóch wyświetlaczy oraz przycisków funkcyjnych. Sekcja transportu, przycisk cofania, przycisk play, przycisk record, przycisk erase do usuwania, przycisk shift do używania skrótów klawiaturowych na tym urządzeniu, przycisk grid, czyli przycisk siatki, przewijanie przód, tył. Sekcja grup to sekcja, gdzie możemy podzielić sample na osiem dostępnych grup od A do H. Sekcja master to naby, zmiana głośności, zmiana tempa i swing, czyli przypadkowe odstępy od siatki. I note repeat, przycisk powtarzania nuty. Sekcja samplera i sekcja sekwensera. Tutaj możemy ładować. Mamy przycisk Browse, którym ładujemy sample. Przycisk Sampling, dzięki któremu nagrywamy i edytujemy sample. Przyciski do przewijania taktów i elementów na wyświetlaczach. Przycisk Snap do zapisywania i przycisk Autosave do autozapisywania.
Dwa wyświetlacze i osiem nabów służących do obsługi funkcji wyświetlanych na wyświetlaczu, jak i osiem przycisków funkcyjnych obsługujących funkcje, które wymienione są na górze wyświetlacza. Można je zmieniać, przyciskając przyciski funkcyjne. Kontroler podłączony jest do komputera kablem U S B oraz posiada wejście i wyjście MIDI, które pozwala na sterowanie kodem MIDI Time Code z urządzenia, wysyłanie tego kodu, jak i przyjmowanie z innych zewnętrznych urządzeń. Przycisk scen do tworzenia i wyboru scen, przycisk patternów do tworzenia i wyboru patternów, przycisk Pad Mode, przycisk wyboru modułu padów, klawisz Navigate do nawigowania w programie, Duplicate do duplikowania, Select do wybierania, Solo do odtwarzania pojedynczego kanału, pojedynczej grupy, pojedynczego padu i Mute, klawisz wyciszania padu lub grupy lub sceny.